Cześć, witajcie moi kochani, bardzo, ale to bardzo serdecznie w kolejnym epizodzie z Zagrajmy w Forza Horizon 5. Witam, witam i o zdrówko was serdecznie pytam. Dobrze więc, przejdźmy do jakiejś historii. Jakąś historię byśmy ukończyli. Być może byśmy wzięli historię... Jazda próbna Horizon Apex.
Hola, my friend.
Okej, niech będzie.
I've got a call from my prima Ale at Horizon Apex. She wants to partner with the university research team. Cool. What does she want to study?
Dobra, ale okej.
What do you think, my friend? Absolute maximum speed. You'd better get down here.
Okej, samochody, spoko, spoko, spoko. Ale tutaj gdzieś zdobyłem... Tuninguj samochody, promocja Clarkson, kolekcja samochodów. Okej, to nie tutaj się robi.
100 meters.
Ale byśmy pojechali tam jeszcze zobaczyli. Samochody, posiadane samochody, zmień. Ale nie chciałbym w ten sposób. Kolekcja samochodów? Nie. Gdzieś było... Kupuj nowe i używane samochody? Może to było tutaj? Gdzieś była opcja zobaczenia samochodu sobie. Ja bym chciał zobaczyć je właśnie. Dopuszczę samochód. O, zapomniałem sam. O tak, zapomniane wozy. Jaguar XL XJR 15. Aha, bo ja muszę je odblokować, dobra. Gotowy do odebrania. Dodge Viper.
What do you think? Not a bad return for a few rumors in a dusty old barn, eh?
O, ale wygląda zajebiście.
Here's the keys.
Przepiękny.
Now off you go and turn some heads.
Ten samochód mi się podoba. Jaguar też super fajny jest. BMW.
The first turbocharged car in Europe in the 1970s. 170 horsepower, wide body.
O! <laughs> Śmiesznie wygląda.
It has turbo written backwards so racers can see it coming in their mirrors.
Ładny, ładny, fajny. Dobrze. Mamy jeszcze Mustang. O, jeszcze Mustang, Jezu.
68 Fastback.
Wszystkie samochody, które lubię, ty. Czy ja jestem gościem, który jest jakiś w przeszłości?
I remember the car chase, it was brilliant. This thing tearing through city streets, bombing over hills. <sighs> But I've been racking my brain and I just cannot remember the name of the film.
I don't know how it came to Mexico.
No ten mi się nie będzie podobał, ale to taki też klasyk.
I don't know how or why it was abandoned. All I know is that it belongs to you now, superstar.
Fajny, no ale taki, wiesz, no... Fajnie, żeby się przejechać, jak się jest w Ameryce, nie?
Here's the key.
Ale tak, żeby go mieć? Czy ja wiem? To jeden z tych samochodów, które się widziało w filmach i mówi się, o tak, to ten taki amerykański, wiecie. Ale to, żeby go mieć po prostu, to nie. Ten też mi się nie będzie podobał.
I've seen pictures of these things. Not so much now, but they used to be everywhere. Get this, they were even used as ambulancias.
Ja w ogóle nigdy nie widziałem tego samochodu. Zapomniane samochody.
Ten samochód, przygotowanie nadwozia i... Aha! Okej, to są samochody, które ja już odblokowałem, ale muszą się przygotować, tak? Dobra, okej, no niech się przygotowują, spoko, nie ma tutaj problemu. Kup przepustka samochodowa, warsztat, tuningu, projekty, moje samochody. I co teraz ja mam za samochody jeszcze? 998 tamten ma. Ten Apollo znaleziony. S2 998. Dodge. O kurde, ale fajny jest. Jak ten Viper jeździ, to jest pytanie. Ten Mustang jest D w ogóle. <laughs> Jaguar. Też bardzo ładny. Dobra, ale na razie ten. Jak coś, to na razie robimy historię. Na razie ten samochód wbijamy. A mogę dodać do ulubionych samochody. Czekaj. Dodaj do ulubionych ten. Dodaj do ulubionych jeszcze ten, bo tego mega lubię. Pięć samochodów zrobiłem. Kurwa. Dlaczego kolejność... Ech. Dodaj do ulubionych, tak. Jak wejść do ulubionych? Okej. Dobra, pewnie te samochody będziemy ulepszać za jakiś czas, ale na razie wezmę ten samochód. Ale podejrzewam, że będziemy te samochody po kolei ulepszać i się fajnie z nimi bawić. Tak podejrzewam. Będę robił takie epizodyczne odcinki, w których będziemy obczajać różne samochody po kolei, żeby przetestować, którymi się fajnie jeździ, którymi nie.
Turn around when it is safe to do so. Turn left.
Ja i tak mam wrażenie, że w tej grze tak się dobrze jeździ, tak jest przyjemnie. To jest zadziwiające. Szczególnie, że ten samochód jest tak kurewsko szybki.
This is Scotty Tyler on Bass Arena here with the best thing to hit Mexico since street food, skill songs.
A! Szkoda, abym tak wszedł ten zakręt fajnie.
Double lime, ooh, double butter. All right, now I'm hungry. Someone get me something.
A tam jest XP. No nie chcę skręcić ten samochód. Biedne pola. O, jest, dobra. 3000 expa aż, jeju. Jak już tu jestem, to będę rozbijał te rzeczy, no bo zanim ja to zrobię samemu, to wiesz. Przecież i tak mam już prawie 200 znaków zdobytych. O kurde. Grubo. <laughs> Somcio ma 6. XD. <laughs> Biedny Somcio.
A to musi wyglądać, nie? Gościu zbiera ten, niszczy znak i porównuje go do kumpla, który ma 200, nie? Ojej. Nie, to jest chyba nie fajne. Widzisz, że sąsiad ma jakiegoś innego znajomego, który ma mniej i oni się tam ścigają, bo jeżeli sąsiad by się tym przeżywał, to ojeju.
At the roundabout, take the third exit.
Słabo. Au. Ale hamulce w takich samochodach to muszą być tak kurewsko dobre i tak często wymieniane.
You have arrived at your destination.
A jakie to jest zadanie w ogóle? Jeszcze niech coś spojrzę. Jazda próbna Horizon Apex. Historia Horizon. Raj wschodniego wybrzeża. Wybierz się na wycieczkę po Riviera Maya z Juanem zwanym technikiem. Ojej, to nie są łatwe słowa. Nie, ten w Meksyku się chyba mówi po hiszpańsku, znaczy chyba to nie jest czysty hiszpański.
Hola. I think I should show you around the East Coast region first. Alejandra says a real racer studies the track beforehand.
Good advice.
Besides, I talked to the university into letting us study the beautiful beaches and clear blue skies. This calls for power and style. The Ferrari Portofino will do nicely.
Skąd oni te samochody mają? No nie wiem.
Route is set, telemetry recording, and Alejandra is probably watching the video feed, so...
She could have picked somewhere nicer than a swamp.
<laughs> Discúlpame, my friend. I think you mean beautiful coastal
Źle pojechałem.
wetland ecosystem.
Dobrze jadę? Mniej więcej.
Turn around when it is safe to do so.
Nie w ten sposób. Czy jest nadzieja, żeby to...
Turn around when it is safe to do so.
Gra mi czy każe cały czas zapisywać, przepraszam, zawracać, ale...
Turn around when it is safe to do so.
Kurde, no tak, no może to nie jest dobry pomysł, że tak jechać, ale okej. Podziałamy.
Turn around when it is safe to do so. Recalculating route. In 200 meters, turn right. Turn around when it is safe to do so. In 200 meters,
To jakiś pomysł, ale chyba nie jest to najlepszy pomysł.
turn around when it
Nie, to nie było fajne.
Turn around when it is safe to do so. In 100 meters, turn right. In 400 meters, turn left.
Welcome to Tulum! The archaeologists at the university will be glad we came to visit.
<laughs> Sorry we couldn't stay longer.
Turn left. Recalculating route. In 200 meters,
No kurde, ale się ślizga po tym piasku niesamowicie.
turn around when it is safe to do so. In 200 meters, turn right.
Znowu się kręci.
In 100 meters, turn right.
Nie, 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 szkoda. Tak dobrze leciał, tak dobrze żarł. Kurwa, no i musiał jakieś inne drzewo jebnąć, no. Serio, wszystkie drzewa da się rozwalić, ale te nie.
In 100 meters, turn sharp left.
A jeszcze, kurwa, kolejne! O nie! Nie ma opcji, dobra, cofam, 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 no. Kurde, no to da się zrobić fajnie, no chociaż żeby do tego punktu dojechać w czasie, nie? Mhm.
Turn around when it is safe to do so.
This is Playa Azul. It's a nature reserve. Try not to disturb too much sand. Ah, such beautiful weather.
Nie, bardzo źle szło. To jest chyba... Te przebijanie się przez zarośla w ogóle nie dało mi więcej czasu.
Just makes you want to sail away to the horizon.
Okej.
I mean, fascinating private data.
Wow, ale wejście w tą wodę to...
It's fine. I could get lost here too.
Maybe some other time when Ale isn't checking our telemetry.
Okej, to powinniśmy zdobyć dużo szybciej, dobra. Jeszcze raz zróbmy. Okej, to nie było dobre. Szkoda, myślałem, że to będzie fajne takie wcięcie. Ale nie. Trzeba jechać po prostu po trasie, wydaje mi się, że to będzie... Albo tak kontrolowanie.
Route is set. Telemetry recording. And Alejandra is probably watching the video feed, so...
She could have picked somewhere nicer than a swamp.
<laughs> Discúlpame, my friend. I think you mean beautiful coastal wetland ecosystem. If you don't mind getting wet. Ale said she hit some bonus boards near here. You might want to check back later.
Thanks for the tip.
Ay, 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 ay. I wasn't supposed to tell you. Please, please, don't tell Ale. <laughs> She won't be happy.
A, to było niefajne. Ale tak to dobrze idzie nawet, te krzaki są ok.
In 200 meters, turn left. Turn left.
To myślę, że poszło dobrze. Do tego elementu poszło dobrze.
Welcome to Tulum. The archaeologists at the university will be glad we came to visit.
<laughs> Sorry we couldn't stay longer.
Ah, wow! Fast roads and ocean views! The perfect location for Horizon Apex! <laughs> Either you're very bored with my tour or very eager to prove your speed to Prima Ale, my friend. This is Playa Azul. It's a nature reserve. Try not to disturb too much sand. Ah, such beautiful weather. It just makes you want to sail away to the horizon and I mean, fascinating climate data.
<laughs> It's fine. I could get lost here too.
Maybe some other time when Ale isn't checking our telemetry.
Mhm. A szkoda, mało brakowało. Akurat ktoś jechał, serio. A! Może? Ajajajajaj! No ja pierdolę, no ile razy w to drzewo można przypieprzyć, no. Powinien przesadzić dawno. Jest 3 gwiazdki?
Excelente.
Chyba nie.
That's the East Coast. Very important if you want to compete at Horizon Apex. I have plenty of vehicle data for Ale, but there must be more to find in the region. I'll be in touch.
Yeah, that was fun. See you soon.
No! A szkoda. A szkoda w takim razie.
Hey, Pig. Caught an editorial today. Horizon Hall of Fame shoo-in. I suspect Jamin wrote it, but he makes some good arguments. How would the shoo-in feel about another Horizon adventure?
<laughs> Thanks for the subtle hint, Haley.
Hey, my friend! I've spoken with the Department of Ecology at the university. Come and meet me when you're ready.
Ecology? <laughs> I'm on my way.
Dobrze, ale dziękuję bardzo za oglądanie. Trzymajcie się. Do usłyszenia, no i cześć!
I've been doing some research on the Corvette. Come down and hear the story.
Dziękuję bardzo za oglądanie mojego materiału. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli wam się spodobało, pamiętajcie, żeby kliknąć kciuk w górę, zasubskrybować i kliknąć dzwoneczek wszystko, aby zawsze być na bieżąco. Jeżeli macie coś do napisania, napiszcie komentarz, dzięki temu będę wiedział, że jesteście, że wam się podoba i przede wszystkim, że chcecie, żeby tych materiałów pojawiało się więcej. Dodatkowo, jeżeli chcecie się wdzięczyć za to, co robię i podoba wam się moja praca, pamiętajcie, że możecie kliknąć w moją nazwę, wejść do strony głównej mojego kanału, kliknąć opcję wesprzyj i za 2 zł, 10 albo 30 zostaniecie wspierającymi według waszej tutaj chęci i potrzeby oddania trochę tej dobroci w moją stronę. Dziękuję bardzo za oglądanie, trzymajcie się, do usłyszenia i życzę wam miłego dnia. Bardzo serdecznie dziękuję wszelkim wspierającym za to, że jesteście. Dziękuję tym, którzy byliście wspierającymi i dziękuję wszystkim tym, którzy po tym właśnie filmiku zdecydowaliście się na wsparcie. Przede wszystkim to nie jest tak, że wspieracie osobę, która ma tysiące widzów. Wspieracie małą społeczność, której dzięki każdej osobie z was, każdej złotówce, którą mi przelejecie, każdym 2 złotym, którym jesteście wspierającymi ptasiakami, za każdą tą jedną osobę bardzo serdecznie dziękuję i za każdą tą złotówkę dziękuję, ponieważ dzięki temu po prostu mam chęci, mam motywację i przede wszystkim mam dodatkowe finanse, które pozwalają utrzymać ten kanał i utrzymać wszystko, co się wokół niego dzieje, włącznie z kosztami prądu, kosztami kupowania nowego sprzętu, kupowania nowych gier i w ogóle całego czasu, który spędzam, czy to nagrywając, czy to streamując i czy to jeżeli w przypadku wielu, wielu sytuacji rozmawiając i wspierając osoby, które w jakiś sposób czują się gorzej. Więc moja działalność jest bardzo szeroka i cieszę się, że doceniacie ją. Jeżeli ktoś z Was czuje się gorzej i chciałby ze mną porozmawiać i ma jakieś takie problemy, możecie do mnie napisać, zagadać. Wszystko na Discordzie, a link do Discorda w opisie.